Czołem, czołem, Kromka z rosołem. Witajcie moi mili w kolejnym materiale na moim kanale, w kolejnym odcinku z gry Rainbow Six Siege, a dzisiaj chciałbym wam pokazać tak bardziej konkretnie, na jakich zasadach działa system obrażeń w grze. Różni się on naprawdę dosyć mocno w przypadku porównania go do chociażby Battlefielda cztery, dlatego na pierwszy rzut oka nie jest to aż tak proste, jakby się mogło wydawać, ponieważ w Rainbowle naprawdę bardzo wiele czynników poza zwykłym strzeleniem ma wpływ na to, ile zadajemy obrażeń naszemu oponentowi. Także to będzie pierwsza kwestia, którą się zajmiemy, a później jeszcze pogadam sobie chwilkę o tym, co ja sądzę na temat headshotów w Rainbowle, czy to dobrze, że każdy headshot z każdej odległości, każdą bronią powoduje od razu śmierć naszego oponenta i jak to może po prostu wpływać na grę moim skromnym zdaniem. Także słyszymy się już za parę sekund. Zanim jednak przejdziemy do tematu, moje szybkie pytanie do Was. Czy chcielibyście zobaczyć więcej filmów, w których po prostu montuję jakieś swoje najlepsze, bądź też najlepiej drużynowo zrobione przez nas akcje wraz z komentarzem z TeamSpeaka, tak jak to było ostatnio, i po prostu robić z tego takie krótkie siedmiu-ośmiominutowe filmiki, czysto tylko i wyłącznie dla rozrywki? Pytam się, bo mam tych klipów naprawdę ogrom na dysku i nie robię filmów z Rainbowa na tyle często, aby je po prostu zużywać, więc moje pytanie jest takie, czy chcielibyście czasem oglądać po prostu takie zwykłe, szybkie montaże, jakie są po prostu często popularne na zagranicznym YouTubie. Dajcie mi znać w komentarzach i jakoś się do tego ustosunkuję. Także moi drodzy, koniec ogłoszeń, zabieramy się już za system obrażeń. Dlaczego w ogóle zabieram się za ten temat? Ponieważ bardzo często jakiegoś rodzaju niesnaski wynikające w grze i nasze przekonanie, że kogoś zabiliśmy albo nie zabiliśmy i dlaczego kogoś nie zabiliśmy, bo w niego strzelaliśmy, oczywiście pomijając netcode, który nie jest idealny, wynikają bardzo często po prostu z niewiedzy. Dlatego też analizując system obrażeń i jak to wszystko działa, należy wyjść od pierwszej bardzo istotnej rzeczy. Na pewno wiecie, że każdy operator jest w pewien sposób zdolny absorbować obrażenia, czyli jest po prostu na nie odporny. Może być odporny w jednym punkcie, w dwóch punktach albo na maksa mieć armor na trzy kropeczki. I teraz w momencie, w którym strzelamy do typa z naszej broni, która ma odrzut i ma normalnie obrażenia na przykład na poziomie czterdziestu sześciu, to w momencie, w którym trafiamy go w którąś z trzech stref, głowa, instant dead, od razu. To nie ma znaczenia, ile ma obrażeń nasza broń, ale jeśli trafimy go w część na przykład zieloną albo w część żółtą, odpowiadającą klatce piersiowej albo kończynom, to w momencie, w którym na przykład dana osoba, dany przeciwnik ma jedną kropeczkę na armorze, i trafimy go w klatę, to wtedy zadajemy mu sto procent obrażeń naszej broni, czyli w tym wypadku na przykład czterdzieści sześć z czterdziestu sześciu. W momencie, w którym gramy przeciwko osobie, która ma odporność na obrażenia w liczbie dwóch, czyli ma dwie kreseczki albo dwie kropeczki na trzy, to wtedy zadajemy od około osiemdziesięciu pięciu procent do dziewięćdziesięciu procent na z tych czterdziestu sześciu obrażeń. I tak na przykład grając przeciwko osobie, która ma trzy kropki, zadajemy osiemdziesiąt procent z czterdziestu sześciu, ale sytuacja zmienia się diametralnie. I to jest też bardzo duży game changer, dlatego też Rookiem zawsze warto grać i zawsze warto mieć Rooka przy sobie. To opcja, w której na przykład taki operator, który posiada max armor, trzy kropeczki na trzy i założy dodatkowo jeszcze tą tarczę, czy tą kamizelkę kuloodporną, którą posiada Rook, wtedy zadajemy mu aż jeszcze o dwadzieścia procent mniej obrażeń, czyli w tym momencie z osiemdziesięciu procent czterdziestu sześciu punktów robi się procent sześćdziesiąt. I bardzo podobna sytuacja ma miejsce oczywiście w przypadku trafień w kończyny, bo opcja, w której nasz przeciwnik ma jedną odporność, to siedemdziesiąt pięć procent, dwie odporności to siedemdziesiąt procent, trzy odporności to sześćdziesiąt procent. A już w momencie, w którym jeszcze trafiamy osobę na przykład w stopę, kiedy ma to umocnienie rukowe, to jest to trzydzieści trzy procent. Dlatego, moi drodzy, to jest tak niesamowicie istotne, aby zdać sobie po prostu sprawę, kiedy możemy sobie pozwolić na może jakieś mniej dokładne strzelanie, bardziej sprayowanie, a kiedy jednak wypadałoby troszkę bardziej przymierzyć, bo tak jak widzicie, ma to kolosalne znaczenie, w którym miejscu nasze kule powędrują, w które miejsce po prostu one powędrują i przede wszystkim też, czy w drużynie przeciwnej mamy Rooka z pancerzami, które mogą wziąć, tak jak przypominamy, wszyscy członkowie drużyny przeciwnej. Także, moi drodzy, jak widzicie, jest bardzo wiele czynników, które wpływają na to, ile obrażeń zadajemy naszemu wrogowi. Jest to zupełnie inaczej rozwiązane niż chociażby w przypadku Battlefielda. Wiem, że nie warto porównywać, bo to są dwie zupełnie różne gry, ale mimo wszystko mechanizmy warto jakoś ze sobą zestawić i wyciągnąć konkretne wnioski. Na przykład w Battlefieldzie mamy po prostu konkretny mnożnik trafienia w głowę, mnożnik trafienia w klatę i tyle. No bo wiadomo, jest jeszcze oczywiście perk obrona, który dodatkowo ogranicza to, ile dostajemy wszelkiego rodzaju damage'u, ale jeszcze konkretną e, zmianą, która wpływa na to, ile zadajemy obrażeń w Rainbowle, jest na przykład przestrzeliwanie przez ściany. Także tutaj wszystko naprawdę ma swoje miejsce i nie wszystko jest aż tak jasno wyklarowane, nie da się tego wszystkiego aż tak zapisać, bo ta gra jednak w tym aspekcie czasem rządzi się swoimi prawami. No i rzecz, która jest bardzo, bardzo często jakąś taką kością może niezgody, kością do wymiany zdań, to oczywiście headshoty. Headshoty, które ja uważam, że ta gra posiada bardzo dobrze zrealizowane. Po pierwsze, headshoty są bardzo, bardzo gratyfikujące i to, kiedy w którymś momencie strzelamy headshota, no to od razu aż czuć, że faktycznie ten gościu powinien zginąć. Jest to niewątpliwie bardzo realistyczne. Oczywiście przeciwnicy takiego rozwiązania mogą od razu wyjść z kontrargumentem, że to nie jest realizm, to jest gra. Tutaj wszystko powinno być zbalansowane. Ale zauważmy jedną rzecz. Po pierwsze, problem rodzi się w momencie, w którym faktycznie dochodzi do takiego delikatnego spłaszczenia tych wszystkich broni, bo nie ukrywajmy, że tak naprawdę jeśli mamy aima, jeśli ktoś ma aima, no to nie musi aż tak bardzo przykładać wagi do tego damage'u, do tych obrażeń, jaką daną broń posiada, tylko wystarczy, że będzie strzelał heady, założy sobie akoga i tyle. Przed patchem, który wprowadzał pewne modyfikacje w odrzucie, szczególnie pistoletów maszynowych, tak bardzo popularnych przed patchem z akogami, no to faktycznie wyglądało to tak, że bardzo często ludzie woleli używać tego sidearmu, tej broni głównej maszynówki, zamiast na przykład zwykłego, e, zwykłej broni głównej. Właśnie z tego prostego powodu, że mamy te headshoty e, i one od razu powodują killa. Z drugiej jednak strony, moi drodzy, w momencie, w którym gra Rainbow Six Siege pozbawiłby się właśnie tego mechanizmu, w którym jeden headshot równa się zgon, no to moim zdaniem naprawdę bardzo, bardzo wiele by ze swojego charakteru straciła, bo przez ten fakt, przez to, że takie coś występuje w grze, przez to, że wystarczy strzelić komuś banie z odpowiedniego kąta albo dobrze się ustawić, ta gra jest może nie tyle traktująca o waszym skillu w łapie, ale też bardzo, bardzo duże znaczenia ma to, co macie w głowie, to jak znacie mapę, to jak dogadujecie się z zespołem, to jak potraficie się ustawić taktycznie. I dlatego wydaje mi się, że jest to gra, która oferuje coś, czego wiele gier nie potrafi zaoferować. Bardzo często też Rainbow jest porównywany, moi drodzy, do Counter-Strike'a. I moim zdaniem też jest to delikatny błąd, bo ostatnio na przykład rozmawialiśmy ze znajomymi i tam padło bardzo fajne zdanie, że jedyną rzeczą, która jest podobna w tej grze do Counter-Strike'a, to emocje, które towarzyszą, gdy gra się jeden na trzech, jeden na dwóch, ogólnie rzecz biorąc emocje. I coś w tym jest, moi drodzy, bo patrząc na to, w jakimi prawami rządzi się Rainbow i właśnie dzięki tym poniekąd unikalnym headshotom, które powodują od razu zgon, ta gra daje naprawdę, naprawdę moim zdaniem bardzo duże możliwości podejścia do niej, nie tylko biorąc pod uwagę wasze zdolności aimerskie, ale też przede wszystkim, i wydaje mi się, że to jest nawet wa- rzecz ważniejsza w Rainbowle niż dobre strzelanie, wasze umiejętności analityczne. Oczywiście wiadomo, no, strzelać też trzeba potrafić, ale tego można się nauczyć. Wydaje mi się, że tutaj na pewno się w tej aspekcie, w tym aspekcie, w tej kwestii możecie ze mną zgodzić w ciemno. Mam przynajmniej taką nadzieję.
Także moi drodzy, dajcie mi znać, co wy myślicie przede wszystkim o tych headshotach. Czy to jest dla was coś innowacyjnego, czy chcielibyście, aby to zostało zmienione, czy to sprawia jednak, że faktycznie jest to problematyczne, szczególnie przy wyborze broni, bo no, poniekąd, tak jak już wspomniałem, sprawia to, że ta gra e, nie posiada jakiegoś urozmaicenia w przypadku pukawek, które mamy dostępne właśnie ze względu na model obrażeń. No i dajcie mi znać, czy chcecie zobaczyć takie krótkie urywki, jak wcześniej wam wspominałem, chociażby jak z ostatniego materiału z Rainbowa, po prostu z gry na żywo. Także moi drodzy, pamiętajcie, Kromka gada radzi, nigdy was nie zdradzi. Zapraszam do komentowania, oceniania, subskrybowania i do usłyszenia w następnych materiałach. Trzymajcie się, pa pa!